Proszę, cisza. Akcja.
Dziś 21 sierpnia. Tutaj w Krakowie rozpoczynamy kręcenie zdjęć do filmu Bóg w Krakowie. Ja nazywam się Andrzej Sobczyk i chciałbym zaprosić Was do zobaczenia, co do powiedzenia mają aktorzy, którzy pracują dzisiaj z nami w tym pierwszym dniu. Mam tutaj w ręce listę aktorów, jacy będą z nami pracować przez najbliższe kilkadziesiąt dni. Przyznam, że jest się z czego cieszyć. Ta lista jest, no tak rzekłbym, przesycona pięknymi, wspaniałymi nazwiskami aktorów i nie jeden duży film chciałby taką mieć. Zapraszam.
Że temat jest, jakby to niebanalnie powiedzieć, wiecznie żywy. Wiecznie żywy i wydaje mi się, że bardzo, bardzo potrzebny. No, jest to film taki pobudzający do dyskusji, do refleksji. No, a że tytuł jest Bóg w Krakowie, no to ja tak coraz wyżej, bo brałem udział wcześniej w filmie Anioł w Krakowie, a teraz mi jest dane zagrać w filmie Bóg w Krakowie, także to jakiś awans, zdaje się.
21 sierpnia 50 lat temu brałam ślub z moim mężem, już niestety nieżyjącym. <laughs> Jak Darek mi zaproponował udział w tym filmie, bardzo się ucieszyłam, aczkolwiek w ogóle nie wiedziałam, o co to biega. Znaczy wiedziałam tylko, że mam jakąś scenę z Jurkiem Trelą, odnowienie przyrzeczeń małżeńskich w 50. rocznicę. No i byłam sobie na wakacjach w górach. Dostaję telefon od Kasi, szefowej produkcji, i mówi, wiesz, zaczynacie 21 sceną z panem Trelą, odnowienie przyrzeczeń. Ja mówię, dobra, pobiegłam na górę zapisać. I nagle sobie myślę, rany boskie, coś ta data mi przypomina. I dotarło do mnie, że jest to rzeczywiście dzień, w którym ja brałam ślub.
Kraków jest miastem, które wydało wielu świętych, patrząc bardzo historycznie wstecz, ale też patrząc niedawno. Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II to święci, którzy chodzili po tych samych ulicach, którzy mieszkali tam, gdzie my jesteśmy, modlili się w tych samych kościołach. I taki film, czy jakieś inne produkcje próbują ukazać właśnie to, że Bóg jest obecny w tym mieście, że Bóg tutaj działa przez konkretne osoby, przez konkretne wydarzenia.
Jestem na próbie z reżyserem, gdzie tam jakaś scena została dopisana i czytam ją i scena z Jurkiem, moim filmowym mężem. I pierwsze słowa, które do niego mówię, on tam gdzieś na górze, ja na dole, Ja mówię, Henryk, gdzie ty jesteś? A mój mąż miał na imię Henryk.
Reżyser, który zadzwonił do mnie i powiedział, że chce, żebym ja zagrała w tym filmie tą rolę i wiedział dlaczego, wie w ogóle, dlaczego robi film, po co go robi i to mnie bardzo przekonuje, że to jest coś jakby, <clears throat> coś, co naprawdę on chce powiedzieć tym filmem i ja jakby gdzieś tam się mogę pod tym podpisać.
Po prostu. Taka jest prawda. A ksiądz tak powiedział, Bóg wie, co robi.
Zapraszam Państwa serdecznie w maju 2016 roku na premierę, a później po premierze do kin, na film pod tytułem Bóg w Krakowie. Pozdrawiam.